Yo, Skrill, drop it hard.
Cześć, z tej strony Barfemo, to jest drugi odcinek Survival Games. A przed chwilą widzieliście moje nowe intro. Tak, mam pytanko. Podobało wam się? Napiszcie mi w komentarzach, bo naprawdę dużo się nad tym napracowałem i nie wiem, czy się opłacało. Sądzę, że tak, mi się podoba. No dobra, przejdźmy do gry. Na razie zajmę się szukaniem skrzynek. Grałem przed chwilą z kolegą i on mi powiedział mniej więcej, gdzie są jakie skrzynki. Ale ja nadal nie ogarniam, gdzie są. No nic, więc będziemy szukać. Tu nie ma. Tu nie ma. No gdzieś muszą być, no. Gdzie? O, jakiś gość tu biegł. <clears throat> Muszę mówić trochę głośniej, bo mam bardzo, ale to bardzo słaby mikrofon. Nie będę na razie kupował nowego. Musicie to jakoś przeboleć. Ale myślę, że sama gra wam to wynagrodzi, bo myślę, że nie jest źle. Prawda? Jeżeli mnie oglądacie, to znaczy... O, skrzynia! Się tu rozgadałem, a tu... Nie, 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 nie. Jak to nie było tutaj nic? Jak to tu nic nie było? Creeper? Creeper! Ale go wyrzuciłem. What the What? Nie chcę wiedzieć. Creepery są zdolne do wszystkiego. Dlatego nie chcę wiedzieć, co się stało. Mam nadzieję, że teraz nie będzie takiego faila jak w poprzednim odcinku Survival Games, <clears throat> że znajdę skrzynię i jej nie zauważę na przykład. Darmowe diaksy. Darmowe diaksy. Okej. Tu w poprzednim odcinku też tędy szedłem, tak? I tam mnie spotkała... Nie, nie tędy szedłem. Nie tędy. Nie tędy szedłem, bo tu jest jakaś budowla, do której wejdę. Pewnie tam na dole zginę. No więc idziemy. Zobaczmy, co jest na dole. Ja w ogóle jestem głodny, jak nie wiem co, ale nie chce mi się tego arbuza stawiać i niszczyć. Co to jest? Co? O, skrzynia, tak! Miecz, jabłko, dobrze, dobrze, jak na zawołanie jedzonko. Mniam. A mniam, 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 mniam. O Stanąłem na coś. Tam była skrzynia. Nie, ja tam idę jeszcze raz po tą skrzynię. Muszę uważać na płytkę naciskową. No to raczej płytka naciskowa tam była. Co się dzieje? O, super. Wypuścili mnie. Czekajcie, tu będzie... Tak, jeżeli... Byłem tu w poprzednim odcinku. Nie, nie byłem tu w poprzednim odcinku. Nie byłem. Nie byłem tu, na pewno tu nie byłem. Ja chcę tu wejść. Ja tu wejdę i z tamtej skrzyni wezmę, co tam jest. Wszystko, co tam jest, wezmę. Przepraszam, że tak chodzę w kółko, ale no nie odpuszczę. Zrobili mnie w konia, a ja chcę to, co jest w tamtej skrzyni. Nie zauważyłem tej płytki naciskowej, przepraszam za moje słownictwo. No dobra. <clears throat> Jaki jestem kulturalny. Przepraszam za moje słownictwo. Tak. Dobra, nieważne. Nie idę już po tą skrzynkę. Otóż idę po tą skrzynkę na dole. No. Okej, nie, nieważne. Tylko teraz się nie zabić. Okej. Żyję. Żyję. Tam jest jakiś gość. Dobra, nie chcę mi się z nim walczyć. To jeszcze zginę i co? Lepiej nie zadzierać z obcymi. Wyskoczy mi cały w żelazie albo w diaksach. A ja będę w dupie. Ach. Tu będzie dopiero otwarte. Nie. Tu. O, jak miło. Że złota klata. Ej, chcę złotą klatę. Wiem, że się szybciej zużywa, ale więcej pancerza daje. Tu gdzieś powinna być jeszcze jedna skrzynka. I ja ją znajdę. Jest! Bomba. Dwie wędki. Tutaj nie ma skrzynki. O, pamiętacie, do tamtej dziury uciekłem, jak w poprzednim odcinku, jak mnie ten koleś gonił, mnie zabił. To tak krzyknąłem jak jakaś dziewczynka.
No niestety. <laughs> Możliwe, że będę musiał podzielić ten odcinek na dwie części, no ale nie jest to konieczne, bo na przykład w poprzednim odcinku nie musiałem dzielić. Tak, miało być więcej akcji. Wiem, nie ma więcej akcji, ponieważ nikogo tutaj nie mogę znaleźć. Tu rzeczywiście nic nie ma. To znaczy widziałem tamtego gościa, ale nie chciałem się z nim bić. No i niby tak trochę sfailowałem. Ale no nie obrazicie się, prawda? Odcinek i tak jest ciekawy, bo łażę i ględzę i łażę. Ale intro było zajebi... No i to jest pocieszające. Chcę wyjść. Co? Co on napisał? Chcę wejść, bo jeszcze tam nie byłem. Świnia! Daj! Nie! Trzeba będzie zupę wszamać. Ham, niam, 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 niam. Świnka. Świnka, świnka, świnka. O, jakaś jaskinia. Świnko, doprowadziłaś mnie do jaskini, dziękuję. No, ale wolę świnki niż jaskinię. Chociaż w jaskini może być skrzynia. W skrzyni może być miecz. W mieczu może być potęga. I w mieczu może być wygrana. Jakbym teraz żelazny miecz znalazł, to by było bomba. Super. Naprawdę by mi się przydało coś takiego. Gdzie była ta? Tam piorun strzelił? Nie, myślałem, że to człowiek. O, wow, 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 wow. Mówiłem, że tu może być skrzynia. Mówiłem. No niestety tylko spodnie. O, kościół się przestraszy, jak mnie zobaczy takiego całego złotego barfema, takiego koksa w ogóle. Bez żadnych zahamowań. Tu też gdzieś powinna być skrzynka. Jak to by było bez skrzynki, to... <clears throat> Tam, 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 tam. No już nie mam o czym mówić, to zaczynam śpiew. Tam ktoś jest. Dobra, trudno, idę go zabić. Nie mam patyków. Idę cię zabić, gościu. I will kill you. I will kill you. Cichutko, żeby nas nie usłyszał. Ha! Giń, giń, nobie! Giń! No czemu on nie ginie?
Nie wyjdziesz, bo tam nie ma wyjścia, nopku. No i co teraz? I co teraz? Nie ma wyjścia. Jak to on mnie zabił? A nie! Wygrałem survival. No super! Wygrałem survival games. Jestem boski. No ekstra. Ekstra. Wiecie co? Ja teraz sprawdzę, ile mamy jeszcze czasu i zobaczę, może zagramy jeszcze jedną rundę. Tak więc zaczekajcie. No cześć, okazało się, że jeszcze zdążę jeszcze trochę nagrać, więc nagrywamy. Biegniemy do skrzynek, biegniemy, biegniemy, nie wiem nawet, kto jest na tutaj z nami. Nie wiem, czy przypadkiem nie jestem sam. Nie, nie jestem, dobra. Dobrze. Tutaj się chyba zacznę z nimi bić od razu, bo tutaj będę przedłużał. No, niech to się skończy wreszcie, to ich zabiję. O, skończyło się. Zabiłem. Mam jego spodnie, dobrze. I hełm lepszy. Oj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? To mi uciekł. Kurczę, uciekł mi, będę go musiał szukać. To był dobry pomysł, żeby się wbić od razu. Aha. Okej, jakieś tory. Nie wiadomo co. Idziemy dalej. No nie, nie mówcie, że mi zlaguje. Dobrze. Gdyby mi zlagowało, to bym się przeraził, bym musiał jeszcze nagrywać jeszcze raz. O, jest skrzynka. Bepsztyk, okej, bewsztyk. O, kolejna skrzynia. Go, go, Power Rangers. Klatę mam, ogólnie całe uzbrojenie mam. Przydałby się. Bodzio won the Survival Games on Arena Knight'a. Tak, pozdrawiam Bodzia, bo mówiłem tam, gadałem z nim i powiedział, że tam zobaczy mój kanał. Więc pozdrawiam go na wstępie.
Nagrywałem z nim przed chwilą mecz, bo nagrywam tak jeden po drugim, w którym meczu się zmieszczę w 5 minutach, żeby nie przekroczyć 15 minut. No i właśnie w tym poprzednim się nie zmieściłem, ale z nim pisałem. Tam wiem, że na górze jest skrzynka. Kurczę. Muszę znaleźć tego gościa, bo będzie źle, jak go nie znajdę. Go, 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 go. Teraz zostało nas tylko dwóch na tej arenie. I to może być dosyć nudny odcinek, ale myślę, że nie będzie tak strasznie. W końcu nie przynudzam aż tak bardzo. O, jest skrzynka. Jedna. Dobra, złote buty. I na górze jest druga skrzynka, ale nie wiem, czy iść. Maciek i Barfemo. Dobra, nie idę tam. Zaraz chyba do niego napiszę. Maciek, dawaj na spawn. No, chyba napiszę. Bo to nie może się aż tak przedłużać. Chociaż gra mi się świetnie. Maciek, dawaj na spawn. Zobaczymy, czy odpisze, czy w ogóle przyjdzie na spawn. Jest duża mapa, więc nie wiem, czy sam do niego dotrę, do tego spawnu. O, wygrałem! No super! Nie no, ja się bardzo cieszę. Barfemo dwa razy wygrałem survival w jednym odcinku. Bomba. Naprawdę bomba. Ja się bardzo cieszę. Tak więc żegnam Was. Do następnego odcinka. Cześć.